Witajcie! Jesteście na kanale Paszynska Polska. Dzisiaj razem z Kirą z kanału Życie w Polsce zapytamy ciekawe pytania o szkole, o przeprowadzki, bo taka przeprowadzka z jednego kraju, z Ukrainy na przykład do Polski jest bardzo ciężko, wydaje mi się, i ciężko przyzwyczaić się w ogóle do nowego kraju, do nowych ludzi. No właśnie, będzie ciekawe, także nie przegapcie, oglądajcie ten filmik do końca. No i oczywiście subskrybujcie nasze kanały.
No i możecie też przychodzić na mojego Instagrama, bo żeby się dowiedzieć czegoś więcej o mnie i o mojej pasji, w ogóle czym się zajmuję, czym się interesuję. Więc zapraszam.
Tak, zapraszamy. No i cóż, zapytam, jak dawno w ogóle ty przeprowadziłaś się tu do Polski?
Przeprowadziłam się do Polski 2 lata temu, też właśnie w sierpniu.
Jak w ogóle ciężko było zdecydować się, tak? Bo cała rodzina zdecydowali się tak przeprowadzić się, a dla ciebie to była ciężka decyzja, czy nie?
Mhm. Szczerze mówiąc, kiedy w ogóle dowiedziałam się, że tata z mamą i ze mną chcą się przeprowadzać, byłam bardzo, bardzo cieszyłam się temu, bo byłam podekscytowana. Już tego chciałam od pierwszej minuty, kiedy mi o tym powiedzieli, więc dla mnie to było pozytywne i bardzo takie coś, czego bardzo chciałam. O.
Fajnie, świetnie, bo to nie dla każdego tak, bo to chyba tak, też taka decyzja, którą trzeba przemyśleć, tak?
Mhm. Mhm.
No cieszę się, że było tak u ciebie.
Tak, tak.
No i może zapytam od razu o takich nie do końca przyjemnych sytuacji, które mogłaś się spotkać tu w Polsce, związane może ze szkołą, może w ogóle z tym życiem, które tu miałaś, tak, w Polsce.
Nieprzyjemne sytuacje, tak?
Tak, tak.
Takie związane ze mną.
Tak. Mhm.
Jeśli chodzi o szkołę, to parę, 3-4 miesiące po tym, jak ja już się przeprowadziłam, to miałam różne sytuacje, jeśli chodzi o to, że jestem Ukrainką, różne plotki i tak dalej.
Mhm. O.
Było to w mojej szkole, ale ja wiedziałam, że tak będzie. Wiedziałam, że będą dużo mówić o mnie, bo miałam dość małą szkołę, bo teraz idę do liceum już, i więc opuszczam tą szkołę, opuściłam już, ale w tej mojej podstawowej szkole było mało osób i wszyscy znali się, więc dużo plotek, ale w ogóle mnie to w żaden sposób tak nie obraziło, bo ja byłam na to przygotowana.
No właśnie, na Ukrainie nie ma coś takiego jak gimnazjum, liceum, tam jest tylko jedna stała szkoła, od pierwszego do 11 klasy jesteś tylko tam.
Mhm. Tak, tak.
No i właśnie jak się taki sposób, tak, nauczenie się, tak, podoba się?
Że przechodzimy, dla mnie, mi się to naprawdę bardzo podoba, że zmieniamy szkołę, przychodzimy, że mamy właśnie ten etap w 8 klasie zdawania egzaminów i właśnie moim zdaniem w tym etapie Możemy się stać tacy samodzielni, bo to jest właśnie nasza odpowiedzialność, żeby napisać te egzaminy, żeby pójść do tej właśnie wymarzonej szkoły i mieć dobre świadectwa.
Mhm. Aha.
To myślę, że są dobre doświadczenia.
Mhm. A jaką widzisz różnicę między nauczeniem się na Ukrainie i w Polsce? Wydaje mi się, bo ja uczyłam się tylko w, no, można tak powiedzieć, ukraińskiej szkole. Wydaje mi się, że tam poziom nauczenia się jest nie taki dobry jak tu. To jest prawda?
Tak, prawda. Ja wolę polską szkołę i pierwszy taki punkcik, dlaczego właśnie wolę tą szkołę, to nauczyciele. Ja bardzo lubię nauczycieli w Polsce, bo większość właśnie są tacy otwarci. Można z nimi porozmawiać o czymś, o jakichś własnych sprawach, można zawsze się zapytać o jakiś problem, jeśli chodzi o jakieś tematy i zawsze są otwarci i zawsze są otwarci na rozmowę. To mnie bardzo, bardzo cieszy. W Ukrainie miałam wszystko na odwrót.
Aha, no to świetnie, że tak jest się dobrze i naprawdę to bardzo dobrze.
Mhm.
Może zapytam też, co cię zdziwiło w polskiej szkole? Było coś takiego?
No właśnie to nauczyciele mnie zdziwili. Nauczyciele, że są inni i są bardziej otwarci. Drugie, co mnie zdziwiło, to dzienniki elektroniczne, bo na Ukrainie mało gdzie, mało w jakich szkołach są takie dzienniki.
Mhm. Mhm.
Najczęściej to są właśnie dzienniczki takie papierowe, a w Polsce to wszędzie, prawie wszędzie elektroniczne.
Poczekaj, jak to wygląda? Bo ja nawet tego zrozumieć nie mogę.
Nie wiesz, o co chodzi?
Nie, ale to co, to przynosisz telefon i ci tam wystawiają ocenę?
Nie, nie. To wszystkie zadania domowe są u mnie w aplikacji, wszystkie oceny, zadania domowe.
Przez telefon.
Tak, tak, wszystko nam wstawiają tam te oceny nauczyciele do tych dzienników.
Aha.
Przychodzimy do domu i możemy wszystko zobaczyć, wszystkie informacje, jakieś uwagi, zadania, sprawdziany.
Poczekaj, a podręczniki to macie...
Nie, podręczniki takie normalne, papierowe.
A.
Jeszcze tego nie ma, ale ja bym się bardzo, bardzo bym chciała, jeśli by te dzienniki i notatki byłyby też elektroniczne. Ja to lubię.
Mhm. No byłoby wygodniej, tak? Bo ja pamiętam, jak nosiłam te <laughs> podręczniki 5 kilo.
Mhm, tak. Tak, tak. Ale powiem ja wam szczerze, że w ósmej klasie już część podręczników w ogóle nie nosiłam. Mieliśmy z koleżanką podzielone, że o coś ona nosi, coś ja noszę, coś zostawiałyśmy w szafkach, więc było o wiele, o wiele łatwiej.
A. No tak, to wygodniej. Właśnie szafki tu są, bo na Ukrainie chyba szafek nie ma.
Tak, to też, to też.
Ciekawe.
Tu mam szafki.
No, jak w Ameryce.
No tak, jasne.
<laughs> To teraz takie pytanie o chłopakach. Co w ogóle, jak różnią się chłopaki w Polsce, może wychowaniem? Co ty powiesz na temat?
A w moich znajomościach i w ogóle w tym, kto mnie jakby otacza, nie ma dużo chłopaków, ale jak są, to są chłopacy naprawdę ciekawi i z którymi jest naprawdę o czym porozmawiać i są dojrzali.
Mhm. Mhm. Aha, dobrze, <laughs> to ważne.
Tak, no to ważne, bo ja powiem szczerze, że tak samo jak na Ukrainie i w Polsce są różne ludzie, i chłopacy, i dziewczyny, wszyscy są różni i można znaleźć Różne osoby.
Mhm.
Ja właśnie mam takich, którzy są odpowiedzialni i są dojrzali.
Mhm.
Więc ja mogę powiedzieć, że te chłopacy, którzy mnie otaczają, są super. No.
Okej, a propos dziewczyn, koleżanek?
Koleżanki też, same mam super koleżanki. To znaczy oczywiście mam jakieś kłótnie tam, to jest normalne, to jest życiowe. Z chłopakami, z dziewczynami to jest okej, to jest w porządku.
No tak.
Ale ja się staram po prostu nie być z kimś, z jakąś jedną osobą, zawsze mieć jakąś taki gron przyjaciół, że mam z kim porozmawiać, więc mam dużo znajomych i ja się cieszę, że są też właśnie tacy super osoby.
Mhm.
<laughs>
A byli takie sytuacje, tylko ty mówiłaś, że byli takie sytuacje przez to, że jesteś z Ukrainy, tylko w pierwszych miesiącach, potem już nie, takiego się nie zdarzało, czy...
Mhm. Zdarzało się to dalej i dalej powiem, że się zdarza. Ja przyszłam do liceum w ogóle, a tam w tej szkole podstawowej zostały osoby, które mnie nienawidzą.
O, co?
Naprawdę. Są osoby, które mnie nienawidzą i ja moim zdaniem to jest po prostu zazdrość, że ja naprawdę, ja się staram być bardzo aktywna, ja mam dobre oceny w szkole, ja świetnie napisałam egzaminy, ja się dostałam do najlepszego liceum u nas w Opolu, ja rozwijam swoją pasję, ja dużą ilością rzeczy się interesuję i moim zdaniem to jest po prostu zazdrość, że właśnie ja jestem troszkę inna od tych moich kolegów właśnie ze szkoły i dalej robią o mnie jakieś plotki, tym bardziej, że już nie jesteśmy w jednej klasie, już jestem ja w liceum, a oni gdzieś tam indziej i dalej to jest, dalej o mnie mówią, ale czemu nie, nie wiem, jakoś tak, tacy są ludzie.
Aha. Może tak. Mhm. No, niech mówią tak, no niestety tak, to zdarzają się takie sytuacje. A może opowiesz o tym w ogóle, jak się nauczyłaś polskiego? Czy ciężko ci było nauczyć się, czy nie?
A ja się przed przeprowadzką uczyłam się polskiego 9 miesięcy.
Mhm.
Naprawdę się mocno do tego przygotowywałam. I ja, kiedy się przeprowadziłam, myślałam, że ja świetnie mówię po polsku i w ogóle, i że ja mam idealny polski.
<laughs> No, ja też.
Teraz już na to patrzę z perspektywy czasu, z perspektywy 2 lat.
Aha. Mhm.
Nie, ja totalnie źle rozmawiałam po polsku. Teraz mój polski jest o wiele, o wiele lepszy. Ale najważniejsze ta właśnie pewność siebie, że ja jestem świetna, wszystko mi się uda. To jest najważniejsze, a nie mówienie tego, że ja nic nie umiem, dobra, ja się uczyłam polskiego tylko 2 miesiące, jak ja będę, ja nic nie zrozumiem. Nie, to nie działa. Działa właśnie pozytywne nastawienie do tego.
To świetnie. No dobrze, masz przyjacieli, mówisz, że jesteś bardzo aktywna, a czy szybko mogłaś się może przyzwyczaić się do Polaków? Bo też...
Czy wszystko szybko się przyzwyczaiłam, tak?
Tak, i też takie pytanie przez tą pytanie, mentalność.
Mhm.
Jest różnica jakaś, tak?
Aha, okej. Dobra, to ja powiem, że szybko znalazłam sobie jakichś znajomych, przyjaciół, koleżanek, kolegów. Wszyscy mieli do mnie taką ciekawość. Zawsze się pytali, powiedz coś po rosyjsku albo powiedz coś po ukraińsku.
Mhm.
To jest takie, już się do tego przyzwyczaiłam, nie? Jeśli chodzi o taką mentalność, to powiem, że w Ukrainie moim zdaniem młodzież jest bardziej samodzielna i bardziej aktywna.
Mhm.
Moim zdaniem, że oczywiście zależy od osoby, ale tak ogólnie bierząc, to w Ukrainie są bardziej samodzielni nastolatki, tak.
Mhm. Okej, a znaleźć przyjaciela udało się wszystko jedno i...
Tak, udało się i nawet te osoby, z którymi się poznałam na początku, już z nimi w ogóle nie gadam. Cały czas mi się jakoś to zmienia, cały czas poznaję kogoś nowego i moim zdaniem to jest dobrze.
No tak. A dobrze, to ty przeprowadziłeś się, 2 lata mieszkasz. Do czego dążysz? Czy chcesz zostać się w Polsce, czy...
Ciekawe pytanie, ciekawe, nikt jeszcze mi tego nie zadawał. Powiem szczerze, że dla mnie Polska na razie nie jest takim krajem, w którym chcę tam zbudować rodzinę, chcę tu pracować, nie. Mam inne kraje takie w myślach, w których bym chciała mieszkać, w których bym chciała spróbować mieszkać. No, a i dalej już sobie tak będę zobaczę, wybierać, co mi się bardziej spodoba i tam będę budować możliwe rodziny.
Mhm, okej.
Nie wiem, jak to będzie na razie. Polska to jest tak 4 lata na pewno, bo liceum, a dalej już jak będzie.
A jakie kraje możesz powiedzieć?
Bardzo mi się podoba Francja.
Francja, okej.
Francja mi się też podoba, też Włochy, bo na to jest przyczyna, bo bardzo się interesują makijażem, bardzo się interesują modą, fashion, styl i tak dalej.
Mhm.
I to właśnie są takie stolice tego, z czego Milan, Paryż, tak, Barcelona.
Milan, Paryż. Tak. No.
Myślę, że w tych miastach można się w tym kierunku rozwijać.
Mhm.
Więc patrzę na to, ale zobaczymy, jak to będzie.
No tak.
4 lata na pewno jeszcze tu, liceum, a mówię, dalej już zobaczymy, jak będzie.
Mhm. Dobrze, to dziękuję Ci bardzo. Było bardzo ciekawe. Mam nadzieję, że Wam też. Oczywiście zostawiajcie Wasze paluszki do góry, subskrybujcie kanał. No i cóż, myślimy coś jeszcze. Myślę, że będą jeszcze bardzo fajne filmiki. Będziemy spotykać się i zapisywać coś razem.
Tak jak chcecie się bardziej dowiedzieć o szczegółach mojego pobytu w polskiej szkole, to zapraszam na nasz kanał, mój Instagram, także Instagram mojej mamy, żeby bardziej nas poznać.
Tak, dziękujemy bardzo. I no, do zobaczenia, pa!
Dziękujemy wszystkim. Pa, pa!